Cześć, tu Radar.
Marcelina.
Ula.
Ania.
Jak co roku nagrywamy nasze top 3 dla kości. Jak co roku oszukujemy też trochę system, bo każdy z nas będzie miał swoje 3 gry. Nie będziemy tego przedłużali, opisywali za dużo tych wszystkich gierek. Robimy już podejście numer 3, więc teraz szybciutko. Marcelin numer 3 to gra.
Wybuchowa mieszanka.
Dobra, co Ci się najbardziej podoba, Marcelina, w tej grze?
Kulki się zbiera eliksiry.
Dokładnie. Kolorowe kuleczki, każdy sobie to biera i robimy sobie takie eliksir. Nie graliście, musicie spróbować. Uli numer 3 to gra...
Nessie od wydawnictwa Two Tomatoes na taki szybki pusher luck na 6 graczy od ilu lat?
No nieważne.
5, 15? Nie, to jest czas.
Dokładnie. Co jeszcze jest fajne? Ilustracje.
Ilustracja i karty. No.
Nessie układa.
Okej. Uli numer 3. Ani numer 3.
Odyn.
Dokładnie.
Od EUV. Mała karcianka, w której wcielamy się w Jarla. Wysyłamy swoich wojowników do walki, do Walhalli. A generalnie to chodzi o to, żeby jak najszybciej pozbyć się tych kart i mieć ewentualnie z tego, co zostanie, jak najmniej punktów.
Dokładnie. Sprytna mała karcianka. W temacie wikingów musieliśmy taką mieć. I jeszcze garść statystyk, bo zapomniałem. Graliśmy w 180 gier. Dokładnie 444 partie. Ostatnią partię zagraliśmy właśnie wybuchową mieszankę. A moje miejsce 3 to Dracula kontra Van Helsing. Dwuosobowa gierka od Muduko. Jeden z graczy wciela się w Drakulę, drugi Van Helsinga. Fajnie wykonana, też zilustrowana. Nie graliście, spróbujcie. Gra dla dwóch osób. O, i jest Theo Rivera. Dobra, teraz...
Nie pierwszy raz dzisiaj.
Nie,
No nie.
chyba się już nie pojawi Theo. Nie. Dobra, teraz Marceliny numer 2 to...
Pszczółki.
Pszczółki. Co jest fajnego w pszczółkach?
Że są kolorowe i się szuka i kradzie.
Dokładnie. Taki klasyk. My go dopiero mamy od tego roku. Aha, bo dodam jeszcze, że w naszej topce są gry, które trafiły do nas w tym roku 2024. Teraz numer 2 Uli to Ubongo Junior dokładnie, nie?
Ubongo. Ubongo Junior. Szybka gierka. No może... No szybka, fajne są kafelki na czas. Są zwierzątka narysowane i właśnie fajnie jest to, że jest na czas, bo właśnie dużo jest emocji, żeby zdążyć, żeby się z czasem ten wyrobić.
Wyrobić. Każdy z graczy ma taki zestaw tetrisowych kształtów i każdy sobie losuje płytkę. Są dwa poziomy trudności i na czas układamy. Kto pierwszy, ten wygrywa. Fajne kryształy punktacji.
O, od wydawnictwa Egmont.
Dokładnie. To było Uli numer 2. Ania?
<clears throat> Moje numer 2 to architekci Stonespine od Ogrów. Jest to gra kafelkowo-karciana, można powiedzieć.
Tak.
Układamy tam swój labirynt, swoje podziemia.
Swoje lochy budujemy.
No i
Fajna, prosta.
ma też negatywną interakcję. Zawsze możemy wyrzucić karty, które widzimy, że zbiera.
No akurat na dwie osoby się wyrzuca, nie? Bo to jest draft, czyli a na dwie osoby jest tak, że bierzemy jedną kartę, a jedną wyrzucamy, więc na dwie osoby jest ten draft taki trochę inny.
No.
Fajna, szybka, zagraliśmy to... Gdzie my to graliśmy?
Na... Ale gramy.
Ale gramy. I przyjechaliśmy z nią z Ale Gramy. Ani numer 2, architekci od Ogrów z Poznania.
Stonespine.
Moje numer 2, Bób, kocie przepychanki od Dice and Bones. Mała, szybka, szybka pod warunkiem, że nie trafi się na jakiegoś szachistę. Nie graliście, spróbujcie. Chyba już nie ma opcji, żeby nabyć tą gierkę. Może w przyszłym roku będzie wersja zimowa. To było moje numer 2. Teraz Marceliny numer 1 w tym roku to
Fruity Cup.
co się robi we Fruity Cup? No, koktajle.
Koktajle?
Koktajle.
Dokładnie. Każdy z graczy dostaje taki kolorowy zestaw, kubek, łyżeczka i takie plastikowe fragmenty owoców. I na podstawie kart też na czas, tylko że tutaj wyciągamy, co nie ma być w tym jogurcie, Boże, jogurcie,
Szejku,
Szejku.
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 I też na czas. Kto pierwszy, ten lepszy. Ustawiamy tutaj na takim torze. Jeśli się ktoś pomylił, to się przesuwamy. Gdzieś na YouTubie kościowym jest nasza taka szybka rozgrywka z tej gry. I to było Marcyny numer 1, Fruity Cup od wydawnictwa Egmont. Ula, numer 1 w tym roku.
Ucieczka z lochu!
Wdarło się w ostatniej chwili, bo przywieźliśmy tą grę. Nie, poznałem tą grę w Warszawie. Na Wawa gra. Dobra, o co chodzi? Pokaż z drugiej strony.
Chodzi o to, żeby zdobyć klucz, przeturlać się do końca, bo tą kostką, tą figureczką, tą tutaj, ja go nazywam siwowłosacz i ją się kula z tym kluczem.
Gra, tak, gracz jest taką kostką. No.
I jak nią się tak prosto twarzą z kluczem przyczepi, to się otwiera te wejście drewniane i się wychodzi. I później są jeszcze inne wersje, jeszcze są z tym czerwonym potworem.
Jest 80 zadań i Ula z Marceliną jest na razie gdzieś tak w połowie gierki.
Taka Uli numer 1. Ucieczka z lochu od Smart Games. Pierwszy polski Smart, tak a propos. Teraz Ula, Boże, Ania.
<laughs> Mój numer 1 to Władca Pierścieni, pojedynek o Śródziemie. Jest to gra na bazie, można powiedzieć,
Reimplementacja 7 cudów świata pojedynek, tylko że tu mamy w klimatach Władcy Pierścieni.
Władcy Pierścieni.
Nie ma liczenia punktów, tylko doszedł powiedzmy taki mały area control, mamy mapę i możemy wygrać albo jak to było, doniesiemy pierścień, albo dogoni drużynę, albo poprzez właśnie dominację na planszy. Jeśli graliście w 7 cudów świata pojedynek, musicie spróbować. Teraz Ania coś powie, bo się jej wdarłem w ten. Co, Ania?
Ja już nic nie chcę powiedzieć. <laughs> Ja może tylko powiem tyle, że nie, ja nie jestem jakimś wielkim fanem Władcy Pierścieni.
Myśmy tego dopiero teraz obejrzeliśmy pierwszą część z Ulą.
Tak, na cztery razy,
A oglądamy teraz drugą, nie?
Tak, oglądamy drugą.
Teraz drugą.
ale sama gra w sobie jest
No jest dobra, no jest dobra gra.
wciągająca, jest dobra, no.
Jak ktoś lubi 7 cudów świata, musi spróbować.
Koniecznie.
Nawet jak nie zna świata Władcy Pierścieni.
Władcy Pierścieni to nic nie przeszkadza.
A jak grałem z ludźmi, którzy znali, mówili, że bardzo tematyczna gierka.
Tak jest.
Dobra. I moje numer 1 w tym roku to są Zbuntowane księżniczki od wydawnictwa Muduko. I jak co roku mieliśmy oczywiście problemy techniczne i nie nagrała się moja numer 1, czyli Zbuntowane księżniczki od wydawnictwa Muduko. Ciekawa karcianka, w której zbieramy bitki, ale nie chcemy zbierać księciów, bo jako takie zbuntowane księżniczki nie chcemy wyjść za mąż, to tak w skrócie. Naprawdę sprytny, fajny trick-taking. Moje miejsce numer 1, Zbuntowane księżniczki. To był Radar.
Marcelina.
Ula.
Ania.
Piąta klasycznie.